Który to klucz? Nie wiem. Ten? Ten wygląda taki. To jest na kot. To było cały czas otwarte? Po co budzicie mnie o 6 rano? Nie przeszkadzaj. Po co Chciałem mi budzicie się po 6 rano. Marek Pożegnam na ciebie niespodziankę. Tak, ja już wiem o tej niespodziance, ponieważ dzisiaj raz na zawsze zostawiamy to miejsce w niepamięć, ponieważ wraz z moją najukochańszą w końcu, dziewczyną. zrobiła się moje marzenie. Wyprowadzamy. Ja i kamerze, to znaczy, Marek, zamieszkamy razem. Wyprowadzamy się stąd raz na zawsze. Tam masz kozy, karmić się codziennie o 19 co? owsem mają i stały dostęp. Ale on dostęp... jedzie z nami. On nie jedzie z nami. Jedzie z nami. Stały dostęp do wody i czasami. Yes. A kto będzie ci montował filmy? Z kim będziesz robił muzykę? Montażysta. Ja nie robię muzyki. Ja ale, ale no nie, no, on, on musi jechać z nami. Ale my tam wyjeżdżamy, żeby się go pozbyć, żeby pozbyć się problemów. Ja chętnie przejmę tą śmiecia. chatę, Marek. No właśnie. Nie, ale kamerzysta. Co? No zobacz jaką chatę będzie miał. A my sobie będzie Nie, on sobie ma wierzyć. jechać z nami. Bo? Bo nie wiem, no po prostu ma jechać z nami. Jestem twoją dziewczyną i skoro mnie kochasz, to dostanę to, czego chcę. Serio. Tak. Albo jedzie ale... kamerzysta, albo zapomnij o wspólnym mieszkaniu. No to ja sam pojadę, proste, logiczne. No to ja zostanę tutaj jest kamerzystą. No to chyba ja, ja robić dziewczyno. Nas. No chcesz żartujesz sobie ze mnie? Cój świecie, chcesz zostać? No bo... No nienormalna jesteś. Nie mów tak do mnie. Możecie się uspokoić, po pierwsze ja nie wiem o co chodzi. Budzicie mnie o Nie no, Zgadzamy się. No tak, ale patrz ten frajer robi. To znaczy, kochanie, po prostu poniosło mnie, ale zrozum, nie chciałam tak powiedzieć, ale naprawdę musimy go zabrać. Bez niego za nie to samo. Będą gorsze filmy. Okej, okay, on dojedzie, dojedzie do nas za dwa dni, okej? Okay? Za dwa dni dojedzie, nie? Za dwa dni? Tak, jutro dni, masz być. Dwa sam na sam z nim. Jutro, jutro będzie. No dobrze, zniosę to jutro. Coś. tak? Mhm. Dobra, świetnie. Yy, także co? Nie? Kamera jest chyba moja, tak? Wiesz kamerę, ja idę. Dobra. Yy, pamiętasz jak karmić kozy? Pamiętam, pamiętam. To jest Końców. jest, karmić te kozy. Dobra, to widzimy się nigdy. Pa pa. Jest. Kochanie, to jest naprawdę całe twoje? Tak Zobaczcie jakie to jest potężne Misiu, teraz jest nasze Nasze? Będziemy tutaj mieszkać na zawsze Zajebiście W końcu się uwolni od tych wszystkich debili i będziemy mieszkać tutaj Zobaczcie. Ale to jest wszystko w środku urządzone czy jak? Tak Aż do samej góry? Zobacz, mam wieżę no w końcu dla księżniczki, którą jestem A mogłabyś stanąć obok, żeby było porównanie? Ale to jest cholernie duże no. Super so. Zajebiste. Jesteś najukochańszą dziewczyną, jaką tylko mogę sobie wymarzyć. Naprawdę w końcu kocham ci bardzo. kogoś mocno. na swoim poziomie, a nie tamta jakaś lampada. No tak, ta, ta to, to była skończona idiotka pieniądze. i puszczalska szmata, także. Wiesz, tak, że ja wiesz. taka nie jestem, po prostu wiesz, te zakupy to ja chciałam, żebyś mi udowodnił, że ci zależy, a wiem, że jak bardzo kochasz pieniądze, więc jeśli to zrobiłeś, to naprawdę twoje uczucia do mnie nie wygasły. A ile to kosztuje? Czy nie chcesz mówić? Oj, lepiej nie. Dobra, otwieraszcie czy jak? Tak, już tylko wyjmę klucz. A tam urządzone jest w środku wszystko z tego co tak, widzę. Tak, tak. Ale zajebiste. Będziemy tutaj mieszkać. Marek. Potężne. A to nie, obok to... Co jest? Co? Mówisz? Zostawiłam klucze w domu. Jak w domu? W domu. Zapomniałam spakować, są na kanapie. Dzwonię Aha, do kamerzysty. Nie, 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 Ale po co? Po co Po Klaudia? dzwonisz? Klaudia. Halo, Klaudia. weź Weź odłóż ten telefon, nie, nie, ja z Markiem jestem ale no, na nie miejscu, dzwoń. ale nie, wzięłam klucza. Go w... nie, klucza. Przy... No, nie, go. nie, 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 do nie, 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 na nie, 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 to po co on jest ci potrzebny. Okej, okay. pamiętaj, jesteś najlepszy. Pa! O co dziewczyna? O nic, przywiezie nam! Jezu kamerzysta jest jedyną ogarniętą osobą z tej ekipy, no poza mną oczywiście i on zaraz to przywiezie, tak? Ale hmm. mogliśmy sami pojechać. Ale po co mam Bo znowu tam specjalnie trafić. przeprowadzam się tutaj, żeby nie mieszkać z tym debilem. Skoro już to nagrywam, to powiem jeszcze o jednym, ponieważ mam podejrzenia, że ta oto pani jest podrywana przez kamerzystę. Dlaczego mam takie podejrzenia? Ponieważ wyprowadziliśmy się tutaj tylko i wyłącznie po to, żeby mieć spokój od tego frajera kamerzysty, a teraz ta dziewczyna zadzwoniła do niego. I niech mi ktoś wytłumaczy o co chodzi. Czy on chce mi odbić kolejną dziewczynę? No właśnie, jest problem. Co frajerze? Będę głupia. Po co tutaj przyjeżdżałeś? Po co tutaj przyjeżdżałeś? Z drugiego końca Polski, żeby przyjeżdżał z kluczem, Po co pustaku? przyjeżdżałeś, powiedz? Jesteś chyba śmieszny, podnieś to. to Możesz iść już stąd? Ja chętnie no, te klucze podniosę, jest naprawdę. Jest Dziękuję, kochanie. No i co? Możesz już jechać. Ona nasiano na siano leci. zostaje. ona nasiano leci. Ona zostaje z nami, mówiłam Nie mów tak o mojej dziewczynie. Twoja nasiano leci, Dobra. Ja Prostytutka. To co? Który to klucz? No ej, no wróć. Ty, a tobie się coś nie pomyliło? Ej, nie pomyliło ci się coś, dziewczynko? Rozmawialiśmy o... tym, No to jedź, na co czekasz? Nie, on ma wrócić. No to niech wraca. No to jedź z nim i ja zostanę sama. No ej, kochanie. Nie. Albo będzie tak jak ja chcę, albo nie będzie wcale. A na ile ma zostać? Na zawsze! Kamerzysta! Kamerzysta! O co ci chodzi, dziewczyno? Serio będziesz tak za nim biegała? Tak! Dobra, chodź frajerze, film nagrasz zostać razem. Co? Co? Co mi rękę? Przestańcie. Co, co? Film nagrasz, tak? Ja mogę nagrać. Nagramy dzisiaj film z naszego nowego mieszkanka, ale dasz nam spokój już, tak? Ale co by się, nie się nie robię, działo... człowieku. Przywożę ci klucze z drugiego końca co Polski. Co by się nie działo, masz nie przyjeżdżać, tak? Bo ja nie wiem o co chodzi. Co ty jej nagadałeś? Ja nic nie mówiłem, co człowieku. Co jej podałeś? Nic. Jasne, jasne. Nie zachowywałeś się normalnie tak. Ty, ale chatę to ty masz niezłą. Wiem. Teraz też jest moja, nie twoja. Wystarczy miejsca dla nas wszystkich. Gruba. Zrobisz mi miniaturkę jedno. do filmu? Co? Zrobisz mi miniaturkę do filmu? Nie da się, Barek. No to stań tam, ja tutaj stanę. Chodź, zrobimy miniaturkę do filmu. Ale nie da się, Marek, ta wieża jest za duża. Ale stań tutaj, zobaczysz, będzie dobrze. To chyba od dołu. To dobra, Barek. już jestem ustawiony. To zrobimy taką miniaturę, że się całujemy i będzie napisane, że nasz nowy dom. Co? No, chodź, chodź. Nie. O co chodzi? No, Jakby przed chwilą się normalnie zancałowałaś? No ale nie przy nim, tak? A co za różnica, czy przy nim, czy przy kimś innym? No ja po prostu nie. Chcę, to co nie mam, tu klęczyć, czy nie mam klęczeć? Bo już nie wiem. No Ja zawsze przecież ciebie się pobrudził, bo już mam prawdę spodnie. Ale przed chwilą byliśmy zresztą u jednego naszego kolegi, normalnie się zancałowała, a teraz wielki problem. Masakra, który to klucz? Nie wiem. Ten? Ten wygląda taki. Przecież to jest na kot. To było cały czas otwarte? Co? Ona cię oszukała, Marek. Po co ja Co to, to działa? Marek służący nie zamknął. No jasne, że działa. Służący tutaj był ostatnią osobą i on nie zamknął drzwi. Poszukała cię Marek, słyszysz? Ja przez całą polską chęć cię te klucze przywieźć. Dzięki. Zaraz, wracamy. O co jej chodzi? Znaczy, że zebrało się przez te trzy godziny masę dzieci. Takie jest, sławne. Dobra, a o co jej chodzi? Nie wiem, nie mam pojęcia, Marek. To jest chore, nie? Czy Każdy może się czy pomyliła? Po prostu... Pomyliła się chyba tak? No chyba tak. No, robimy zaraz wielki przegląd mojego nowego domu. Ale serio, musisz stąd iść. No dobra, na no, nagramy. Bo widzisz, jak idę. się zachowuje. Nagram i jadę stąd. Ale o co jej chodzi tej dzieci Nie wiem. Bo ona dziwnie się zachowuje. Nie wiem, nie mam pojęcia, Marek. Ale ja po prostu nie chcę, żebyś tutaj był. Możesz Dobrze, nie będę. Dla mnie sobie stąd tak pojadę. Super. Tylko nagrasz mi tutaj y, y, room Tur? Tak, dobra, tak to się mówi? No. A to czekaj. Czyli coś zrobicie. Ja mu dam wodę z chleba, specjalnie dla Mareczka. Za Ja to że... na nocę, się oblałem. No chodź. A co ty robisz? misiu. Ale co ty robisz? Tu całe oblamy. Nieważne. Ale ja mam dziewczynę, co ty robisz? Przyjeżdżam. Zobacz, co dla nas kupiłam. Dla nas? Tak. Chyba ty jesteś z marki, a nie ze mną. Oj, dobra, po prostu. To się rozwiąże później. Czy... No nie, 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 że się rozwiąże później. Ty jesteś jakaś dziwna dziewczyna. Rozmawialiśmy wtedy, tak? No, ale kiedy? Byłem też wtedy w nocy? No to mieliśmy do końca rozmowę. Ty mi weszłaś do łóżka? Ty no, jesteś normalna? No, tak, Ty, ale ja mam dziewczynę. Niezu, dobra, możesz mieć lepszą, nieważne. To, tak czy inna zresztą. Proszę cię, Karolina, tylko leci na Twój hajs. Każdy wie. A możesz mieszkać tutaj ze mną w moim pałacu? Y podziękuję. Tutaj to jest jakaś patologia, że Marek tego nie widzi, że ta dziewczyna jest jakaś upośledzona, to jest tragedia. Muszę zadzwonić do Karoliny i powiedzieć jej o tym wszystkim, bo tak to nie może wyglądać. Niech ona coś na to poradzi, bo ja już nie wiem co poradzić. Halo? Cześć kochanie, w domku jesteś? U mamy? No tak, u mamy. Odkąd mnie zabrała, to, I, to co praktycznie i... wyjść? I co, nie uda ci się wyrwać? Myślę, że może być ciężko. No bo, bo słuchaj... Ale... Okej, okay. w każdym razie, e, pojechaliśmy razem z Markiem, znaczy ja przy, przywiozłem im klucze, bo nie mogli się dostać do domu, tutaj, do domu... Jego? Nie, do ex-dziewczyny. Jego. jego. dziewczyny No do jego ex-dziewczyny, przywiozłem im klucze. To jest To jest jej chata? No oni tam razem zamieszkali i ja kazali im klucze. No, kurde, człowieku, i tak sobie po prostu do nich przyjechałeś, tak? No właśnie chciałem o tym sam porozmawiać. To sprowadzasz się może jeszcze na niej? Ale, do niej też? Ale... się kurczę. Co? Ale ja cię nie zdradzam! No, na pewno nie. No przysięgam Ci, nie zdradzam Cię! Bo no, kurczę, tej dziewczynie w oczy, to ja się mogę spodziewać tylko jednego. Ale no przysięgam Ci, że Cię nie zdradzam! Co? No, nie, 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 zaraz tam będę, kurde. Już tam jadę. No ale przysięga no, Ci, że Cię nie zdradzam. Co no, słyszeliście? O, Rzyszał, że jej nie zdradziłem. No Ja mam Chciałem dobrze, widzieliście, że chciałem dobrze. Częni o wszystkie, a ta wioskażą zdradę. Kur... Nagrywamy to czy co? Ale... chodź, zobaczymy co No to chyba od początku no. robimy, tak? Odtąd, czy co? No nie wejścia w takim razie. Dawaj. Co jest? Nic. No co jest? No, co nic, o, o co ci chodzi z ja, dołu? Nic się nie stało. O co ci chodzi? Wszystko jest smutne. Płakałeś? Okay. Nie, nie. Wszystko się... O co chodzi? Nic, nic się nie stało. Dobra, to nagrywajmy to tak. To, A to. Mhm. To to co, to zaczynasz? Nowy dom, wieża. Zapraszam. Także tutaj, za tymi drzwiami, co jest? Pierwsza łazienka. Pierwsza łazienka, ale tu jest świetnie. No. Ale tu jest zajebiście jak wysoko te schody idą Marek? Do samej góry Tak? Ja nie byłem jeszcze na górze, ale z tego co się orientuję to są do samej góry Tutaj jest kuchnia i jadalnie jak widać Tutaj taki mały salon, ale to dopiero początek tej wieży, mam rozumieć Dobra, bo ja nie wiem co się zwykle znajduje Chodź, idziemy do góry O co ci chodzi? No Czemu tak nosem robisz? A co jest na dole? Na dole? No Nie, nie ma nic nie tam. O cholera, ale grubo Marek! Co, nie może być na filmie? Nie. Po prostu Ale tak grubo! Później tam pójdziemy. Nie, nie pójdziemy tam. Znaczy, my pójdziemy z komarzystą. I co, te schody do samej góry, tak? Tak, pięć pięć. Więc. Ile jeszcze się idzie? Nie nie? Jeszcze tylko po piętra, no. Idziemy razem. Jezu, ile tych schodów jeszcze? To już chyba wszystko, tak? Jesteśmy, dawaj, dawaj. No. Tutaj jest druga łazienka. Ale grzyba czuć trochę. A ile Bupiet robi do w ogóle? Ile? Dwa? Trzy. Cztery? No tam cztery drzwi widziałem. Jeszcze. No Dobra, dużo tego A tutaj jest to chyba największe pomieszczenie, bo to jest to za sobie górze. O, jak ładnie. To jest cały czas mieszkałeś, tak? Tak. Czemu mieszkasz każdym w ogóle? Bo jestem księżniczką. No, moją księżniczką. Tak, tylko twoją kochanie. O, jak fajnie. No tutaj będę mieszkała z kamerzystą. Teraz to znaczy z tobą, z Ze mną, ze mną, tak, kochanie. Tak, tak. A tutaj co jest? O oh, jak pięknie! Nie, pokój dla gości. Czyli nie dla niego. On pójdzie tam na sam dół. Mm, tak ze mną. Nie. Tak. On pójdzie sam na sam dół. Nie idź. Tam gdzie nie pozwala wejść. Mm -hmm. O co ci chodzi? Mm, znaczy, ja bym chciał już jechać Marek, nie? Jedź, proszę bardzo. Nie, zostań. No jak to ma zostać? Gdzie on zostanie? Całe piętro jest dla niego. Tak? Nie ma miejsca dla niego, co ty. Jest. No, my będziemy spać tutaj, tak? No właśnie, a cała bieża jest jeszcze wolna, więc co mamy tutaj robić psami. No, będziemy... Ja będę się bała w nocy, no Marek. No przecież ze mną będziesz w nocy, tak? No, ale to jest za mało osób. Nie, kamerzysta zostaje z nami. Ja teraz będę jechać, nie? Marek, Marek. nie ma miejsca. Nie, to nie ma miejsca, no. Słuchaj, o co ci chodzi, cały czarny Jeszcze coś mam poddakać, czy? Nie, nic, możesz iść Nie, może to zostań, w ogóle dlaczego jesteś smutny, Miałeś powiedzieć Co cię interesuje ten człowiek? Nie powiedzę, że jest smutny, ja nie jestem taką egoistką jak ty, Marek Ale on przyjechał z tego To jest tak? Nie, nie miałeś się zainteresować, co się stało No powiedz gdzie stąd, czy co? Halo, no wiesz, no tak sobie siedzę w o, domu O, Karolinka, co? Tak no, sobie no, myślę że Stwierdzam, że tak naprawdę to no, jesteś gówno warty, wiesz. Ale dlaczego? Dlaczego? Ty się jeszcze pytasz? Prosta no mi dajesz dowody na to, że mnie zdradzasz. Ale ja, ci zdradzam. Ale ja cię nie zdradzam! Zolaską! Ale ja cię nie zdradziłem nigdy! A te dowody cały czas... Ale jakie dowody? A szminka naszej? Jaka szminka? No jaka szminka na człowiekku! Żadnej szminki nie było! Nie panujmy się, Pani Forka. Ale ja na, przepraszam, naprawdę... No, tak mi przykro. Dobra. Ja nie wiem co to, jest, to, to, czy to do czy widzenia. Dobra, skończ I... tą rozmowę, nie mogę tego słuchać. Żegnamy, tak? No nie płacz. No to co, jeszcze macie nie zostać? Tak. Ale no to nagrywaj mnie, tak? Czy co? Bierz tą kamerę i nagrywaj mnie. Na kamerze stań. Zrób co... Trzymaj, no bierz tą kamerę i mnie nagrywaj, słyszysz? No bo zaraz ja będę ciebie nagrywał. No co za debil, z takim to się nie da dogadać. To wszystko przez tą szmatę. Dobra, nagrywasz mnie czy co? No co za Zaraz okej? Zobacz z kim tu jesteś. Zajmij A dobrze, że ci tak zrobiła, dobrze, bardzo dobrze. Bo zasłużyłeś na to. Mówiłem, mówiłem, że to nie jest dobra dziewczyna. Mówiłem, że to jest szmata, nic nie warta. Wiedziałem, no że właśnie, tak będzie, to tak? od jednego do drugiego, tak? No. I co teraz? Z niczym zostałeś, zać ja piękną dziewczynę. No właśnie. No a ty jest... co? Nic nie masz. A ty co kamerzysta? Też byś mógł. Właśnie. A czy nie tą, ale inną. Nie twoja sprawa, ale nie w Nie bądź, nie daj dać spokój a na mieście warta. Możesz zamieszkać z nami, jest dużo miejsca. Tutaj jest spokój dla ciebie. Poczekaj, tylko kamerę odłożę. jaka teraz rani ciebie, wasza przyjaźń jest ważniejsza od takiej nic nie wartej wywłoki. Nie nie to już jest przestań. No chodź. A ty ty robisz. No chodź. No nie. No ja już dziewczyny. Zbyt. No ale co z tego? No mam dziewczyny, nie mogę nic takiego zrobić, no co ty? To że nie wykorzystuję taroliny. Ja się wyjaś... dowie. Ale mój to, nie dowie! Moim pierwszym chłopakiem, ja go kocham, ale nie wypatrzę mu tej zdrady z taką Karoliną. Jeżeli wam zostać, to musisz wyjść. Dobra, nic sobie z tej tutaj... dziki.